Witam Państwa serdecznie, nazywam się Wojciech Halkiewicz, jestem właścicielem firmy siedem bar. Zajmujemy się zmniejszaniem zużycia energii przy produkcji, przesyle i konsumpcji sprężonego powietrza. Na zaproszenie organizatorów targów Symas w Krakowie, którzy również organizują jesienną szkołę utrzymania ruchu, przygotowaliśmy dla Państwa artykuł, pierwszy z serii, dotyczący gospodarki energetycznej i niezawodności systemów sprężonego powietrza. A ponieważ w artykule jest sporo dygresji, chciałem zostawić informacje na temat tego, jak konkretnie wziąć się za bary z tematem odzysku energii ze sprężarek, dlatego że w projektach oszczędzania energii w systemach sprężonego powietrza tu możemy uzyskać największe kwotowo oszczędności, jeżeli chodzi o ilość energii i jeżeli chodzi o uzyskane z tego tytułu oszczędności energetyczne, jak również białe certyfikaty. Krótko o firmie siedem bar. Robimy analizy, audyty sprężarkowni, instalacji sprężonego powietrza, arterii przesyłowych i obszarów konsumpcji sprężonego powietrza, <clears throat> a następnie w oparciu o zebrane dane przygotowujemy dla Państwa plan optymalizacji, które staramy się w oparciu o najlepszy z dostępnych naszym zdaniem sprzęt optymalizować, biorąc odpowiedzialność nie tylko za wyniki uzyskane z pomiarów, ale również za wyniki uzyskane z optymalizacji. Dlaczego to robimy? Po prostu to się opłaca. Uważam, że to jest dobre, ponieważ sprężarki są bardzo nisko sprawnymi urządzeniami, zaledwie siedem do piętnastu procent energii, za którą Państwo płacicie, jest zamieniane na energię sprężonego powietrza. Pozostała część energii jest tracona na ciepło. W tym wykresie Sankeya widać osiemdziesiąt pięć procent traconego, energii traconej na ciepło. W związku z tym mówimy i tak o prawie niemożliwie sprawnej sprężarce, która traci tylko osiemdziesiąt pięć procent energii na ciepło. Natomiast nie chcę w tej chwili teoretyzować i wchodzić w szczegóły, które sprężarki są bardziej sprawne, które nie. Co do zasady, większość energii, za którą Państwo płacicie, którą zużywacie, jest tracona na ciepło. I jak z tego skorzystać, jak tą sprężarkę przerobić na maszynę do produkcji pieniędzy, maszynę do robienia pieniędzy, chciałbym Państwu opowiedzieć. Skupiamy się głównie na sprężarkach śrubowych i łopatkowych z wtryskiem oleju, dlatego że energia skoncentrowana w bardzo przyjaznym medium chłodzącym wewnątrz sprężarki, to znaczy w oleju, czy też cieczy chłodzącej w tej sprężarce, Pozwala nam łatwo, dzięki również przewodnictwu i przenikalności cieplnej oleju, w dobrych wymiennikach uzyskiwać, odzyskiwać energię, która tam jest skoncentrowana. To jest około siedemdziesiąt procent tej energii, za którą Państwo zapłaciliście, właśnie ona się znajduje w oleju. Nie zajmujemy się odzyskiem ciepła z powietrza, dlatego że po pierwsze jest to bardzo nieefektywne, po drugie trudno jest przesyłać energię w postaci ciepłego powietrza, a po trzecie no jakby opłacalność, efektywność tych procesów jest często dyskusyjna. Ważne jest to, żeby ewakuować ciepłe powietrze ze sprężarkowni, a sprężarkom dostarczać świeże powietrze. To jest jakby odrębne zagadnienie kluczowe <clears throat> dla dobrej pracy sprężarek, dla dobrej pracy maszyn cieplnych. Ale jak osiągnąć sukces w projekcie odzysku ciepła? O tym chciałbym mówić. Musimy się odpowiednio podłączyć do układu olejowego sprężarki. Ale nie chcę Państwa zamordować technikaliami. Od czego zacząć? Najpierw trzeba ocenić, jakie są możliwości odzyskiwania energii, jakie są możliwości skonsumowania tej energii, dlatego że payback w takim projekcie bierze się z tej energii, którą Państwo skonsumujecie. Zaczynam od tego, ile mamy mocy energii do dyspozycji w sprężarkowni. Musimy mieć listę sprężarek i w oparciu o dane ze sterowników tych sprężarek musimy <clears throat> zgromadzić informacje o godzinach pracy, wydajności mocy sprężarek, tak jak przed chwilą pokazywałem, i następnie wyliczyć z obciążenia sprężarek, ile mocy pobierają w dociążeniu, ile energii pozwala nam to zgromadzić czy udostępnić do tego, żeby ją odzyskiwać w procesie wymiany ciepła. W tym drugim kroku, można powiedzieć, szacujemy na początku, jaki jest potencjał w takim projekcie również. Dzięki temu ewaluujemy dla Państwa taki projekt, czy on dla Państwa w ogóle jest atrakcyjny. W trzecim kroku, który już powiedziałbym w znacznej części jest po stronie użytkownika, musimy wiedzieć, ile energii cieplnej Państwo jesteście w stanie skonsumować. Fajnie, jeśli macie to opomiarowane, fajnie, jeśli macie dane historyczne, najlepiej za cały rok, żeby uchwycić, co się dzieje w sezonie grzewczym, co za poza sezonem grzewczym. Ważnym elementem będzie w tym miejscu, co się dzieje w sezonie grzewczym, bo on mniej więcej cztery tysiące godzin w Polsce trwa, z czego wynika dosyć spory potencjał oszczędzania energii. I nie będę dzisiaj mówił o sposobach wykorzystania tego ciepła, bo nie ma na to czasu. Myślę, że zainteresowani, wiedzący, do czego chcą to użyć, będą w stanie to sobie przeorganizować, przepracować, natomiast ważne będzie dla nich, co robić. Trzeci krok, ile energii cieplnej jesteście Państwo w stanie skonsumować z ciepłej wody, którą dostarczymy, a ta ciepła woda będzie miała około mniej więcej siedemdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu stopni, a będzie jej, jak Państwo widzicie, bardzo konserwatywnie, biorąc moc czy energię elektryczną w dociążeniu sprężarek pobraną, mnożymy to razy zero przecinek sześć razy współczynnik bezpieczeństwa zero przecinek dziewięć. No tutaj e, oczywiście musimy wiedzieć, ile tego zużyliśmy. No i e, co z taką wiedzą możemy zrobić? No, trzeba e, najlepiej rozpisać sobie to na miesiące, tak klasycznie robi się to w ciepłownictwie, żeby ocenić rozkład potrzeb cieplnych. Na taki wykres nanieść to, co mamy dostępne jako energię cieplną ze sprężarek. Zobaczcie Państwo, tutaj akurat jest konkretny case, z którego wynika, że można powiedzieć, że praktycznie przez cały rok zapotrzebowanie energię cieplną w tym konkretnym zakładzie jest takie, że to, co żółte, czyli to, co jest dostępne ze sprężarki, możemy przez cały rok konsumować. To jest nie wszystko, dlatego że te sprężarki mogą być nierówno obciążone. W związku z tym staramy się doprowadzić do tego, żeby przeanalizować pracę sprężarek w jakimś tygodniu czy dwóch tygodniach referencyjnych dla całego roku pracy tego zakładu, żeby ocenić, ile sprężarki pracują w dociążeniu, ile pracują na biegu jałowym, żeby zobaczyć, ile tej energii w dociążeniu, bo o tym wspominałem przed chwilą, mamy do dyspozycji. W oparciu o taką analizę, już po naszej stronie, jeśli wykonujemy audyt, możemy zrobić symulację, z jakich sprężarek możemy wyciągnąć najwięcej ciepła, jakie sprężarki będą pracować w trybie pracy efektywnej zarządzanej przez nadrzędny sterownik. I w tymże kroku ustalamy obciążenie poszczególnych sprężarek i możemy zacząć oceniać tak naprawdę, ile tej energii z tych sprężarek w rzeczywistości uzyskamy. W kontekście białych certyfikatów, o których wspomniałem na początku, to jest bardzo ważne, dlatego że my musimy wiedzieć, ile energii cieplnej będziemy w stanie zadeklarować jako potencjał oszczędności i złożyć do, biały, do U R E wniosek o białe certyfikaty. To jest bardzo istotne. W związku z tym, kiedy wiemy, jak jest, jak jest energia dostępna ze sprężarek, wiemy, jak one powinny być sterowane, żeby system działał efektywnie, ustalamy scenariusz. Tu jest przykład, w którym klient miał siedem sprężarek na obiekcie, z czego okazało się, że cztery sprężarki wystarczą, żeby wykonać pracę zaspokajającą dostawy powietrza do zakładu. W związku z tym z tego wyniknął akurat w tym konkretnym przypadku zwrot inwestycji na poziomie dwunastu miesięcy. I to jest moment, w którym wiemy, że możemy złożyć wniosek do U R E, jeśli mamy oszczędności. W tym przypadku Oprócz oszczędności energii, którą trzeba przeliczyć na niezużyty gaz, niezużyty, nie wiem, węgiel, drewno, olej opałowy czy inne, inne, inną, inne paliwo, które Państwo zużywacie do ogrzewania, czy energię elektryczną, i przeliczyć to na tony oleju ekwiwalentnego, mniej więcej razy dwa tysiące złotych, w tym miejscu to jest jakieś sto osiemdziesiąt tysięcy złotych dopłaty. Uwaga, bardzo ważna rzecz i tutaj tylko pozwalam sobie przypomnieć, bo myślę, że to jest dla wielu z Państwa oczywiste, zanim Państwo cokolwiek zamówicie czy podpiszecie umowę, musicie złożyć wniosek do białe certyfikaty o, do U R E, dlatego że występuje tutaj ten motyw zachęty. Takie jest prawo związane z białymi certyfikatami, koniecznie Państwo musicie na to zwrócić uwagę. A potem plan. Jak już macie złożony wniosek, można przystępować do kwestii umownych, harmonogramowania i pomiarów, tudzież aplikowania o sprzęt. I może ważna uwaga, dlaczego nie warto tego odkładać w czasie. Mówiąc krótko, tu jest przykład, w którym pokazujemy potencjalne oszczędności na poziomie sto dwadzieścia pięć tysięcy złotych, kiedy przygotowaliśmy ten system przed sezonem grzewczym. Tutaj większość ciepła jest konsumowane na centralne ogrzewanie. Jeśli to przesuniemy tylko o miesiąc, który nam wypadł, listopad z tego układu, od razu czterdzieści tysięcy nam z tego układu wypada. Podsumowując, zaczynamy od zestawienia sprężarek, ustalamy godziny pracy tych sprężarek, jakie to są sprężarki, ile one energii pobierają, zużywamy, ustalamy, ile energii cieplnej pobieramy, zestawiamy produkcję ciepła z konsumpcją ciepła. Następnie warto zrobić audyt, ustalić szczegółowe obciążenie poszczególnych sprężarek i wyliczyć payback. Dobieramy oczywiście po drodze urządzenia do odzysku ciepła, a następnie przeliczamy prawdziwe paybacki, składamy wnioski o białe certyfikaty i wtedy możemy startować z zamówieniem, zleceniem czy umową. A co jeśli jest taka sytuacja, którą widać na wykresie, kiedy przez okres pozagrzewczym w przypadku pięciu miesięcy mamy, nie mamy poboru ciepła, bo ciepło jest pobierane tylko na centralne ogrzewanie. Jest alternatywa. Ja pokazałem Państwu projekt przed chwilą na pobór ciepła, gdzie on się zwrócił w ciągu dwunastu miesięcy. Natomiast te projekty spłacają się zwykle do dwudziestu czterech miesięcy, rzadko do trzydziestu sześciu miesięcy. Natomiast jeśli Państwo się nastawiacie, że latem będziecie korzystać z ciepłej wody, żeby stała się paliwem do chillerów absorpcyjnych. Wtedy, mówiąc krótko, te okresy spłaty są dłuższe, ale macie wodę nawet rzędu sześciu stopni, wodę lodową, którą możecie używać czy przez okres letni, czy też przez cały rok, zależnie od tego, jak to wygląda. Okresy spłaty już nie są tak atrakcyjne, bo to jest trzy do pięciu lat, ale z kolei myślę, że wodę lodową Państwo potrzebujecie przez cały czas. Naszym remedium na odzysk ciepła są uniwersalne systemy, to jest R-Heat Pack i R-Heat Control. To są systemy, które pozwalają nam na odzyskiwanie ciepła albo w postaci gotowego urządzenia modułu, albo w postaci, mówiąc krótko, klocków Lego, które można aplikować do systemu. Za każdym razem robimy dla Państwa dokumentację, jak taki system zbudować, a zależnie od tego, jakie są możliwości układu, korzystamy z albo R-Heat Pack, czyli systemu, który pozwala nam się podłączyć w całości do sprężarek i on jest, można powiedzieć, samoistny, samozarządzający się, albo kiedy na przykład macie już zabudowany jakiś wymiennik ciepła, ale nie ma układu sterowania, zarządzania tym, dlatego że tutaj jakby kluczowym dla bezpieczeństwa pracy sprężarki i dla efektywności procesu odzysku ciepła jest właściwy system sterowania, jest właściwy wymiennik ciepła, który ma możliwie mały spadek ciśnienia i sprzężenie między układem sterowania a napędem całego układu wraz z pomiarem ciepła, który Państwu dostarczamy. Oczywiście on jest dostępny również, to jest R-Heat Control, to jest układ właśnie klocków Lego, jak to powiedziałem, do tego, żeby zabudowywać sobie to do, indywidualnie do poszczególnych sprężarek, ale co ważne, ze sterownika możemy dane wyciągać do systemu monitorowania, a tam z kolei w środowisku, w którym pracujemy, możemy działać według cyklu Deminga, żeby działać, planować, sprawdzać, sprawdzać i optymalizować. W związku z tym do tego Państwa serdecznie zachęcam. Mamy do tego gotowe narzędzia. Jeśli kogokolwiek z Państwa będzie to interesować, jesteśmy do Państwa dyspozycji. Bardzo dziękuję za uwagę. Serdecznie pozdrawiam. Kłaniam się.